I widzisz, tu jest taki, a tu jest taki.
Dobrze.
I tu takie listki.
Yo, siemanko, z tej strony Leon. Będziemy dzisiaj sobie nagrywać taki filmik, się ciebie odbij, więc będzie ładnie. Po prostu, no zawsze jestem z moją koleżanką tutaj, no i gada. Mieszkalinka, przestań. Ten kotek to jakiś jest chyba.
A gdzie jest zakrytka? A tu.
A dobra, to nic. Misia, chodź, zobaczycie.
Patrz, takie oś.
Misia, chodź! Zobaczycie. Widzowie, co tu się kurwa odwala? Dobra, tutaj się będę.
Gości na szczęście.
Co?
Na szczęście, że mają go i Ilona i Marcin.
Misia, ja ci chodzi o odbij. Nie mogę teraz, o nie. O nie. O nie, umarłam, widzowie, ale poczekajcie. Dalej żyję, widzowie. Więc może to się co, misia? Dobra, to nic, umrze. O Boże, już mam pół HPE. HPE! No, dobrze. Nie. No chyba sobie robicie jaja ziemi, ja się umarłam. Poczekajcie, usiądę na sobie. Revive. Szybko, sobie tylko. No nie, dobra, szybko.
O, patrz, a tu masz taki listek. O, Leon.
No.
A tu masz taki listek. To ja tu zrobię listek pomarańczowy.
Kurna, nic nie widzę. Dobra, jestem na spawnie, gdzie się chować.
Patrz.
O, ładnie! Kwiatek to jest?
No.
O!
To tak kiedyś było.
O, dobra, już mogę. Dobra, dawajcie, nagrywam.
Pokaż! Nie widzę.
Patrz, nagrywam sobie.
Szkoda, że ja nie.
No popatrz, będę tak. O nie, umarłem, dobra, ale nie umieram. Myślałam, że się cieszyli.
Tylko nie ma spać do tej wody?
No, bo inaczej patrz, umieram. Nie. Bo inaczej wtedy umieram, kurna, no na spawnie to trochę siuś. Ale dobra.
No to ja mogę tak tu przejść.
To dobra. Widzowie, przejmuję Michalinka ci kamerę, proszę. Masz. Kurna, jak to? Dobra, dobra, masz, masz.
Ja jak się skacze tym?
Tak, a ty, to się chodzi. O nie, uważaj, żeby tylko musisz kakać.
Ej, bo ja nic nie widzę.
No to popatrz, zrób tak.
Tak?
Tak, nie. Wyjdź tego. Wyjdź tego.
Jak?
Poczekaj, to zrób to. Reset charakter. Poczekaj, daj mi.
Bo ja nie widzę cię.
O nie, pada mi. No dobra, 2%. Widzowie, za chwilę mi padnie. Patrz, tak się robi.
Okej.
Widzowie, jak mi padnie, to przepraszam, bo wtedy nie będę mógł nagrać tego filmu, dobrze? W każdym filmie wyłącz mi tę kamerkę, dobrze?
Okej.
Ale tak, a jak wiesz, jak się wyłącza?
Nie.
Popatrz, popatrz. Klikasz to, te kółeczko. Nie, popatrz! Musisz tak klik, musisz tak, o. Misia, bo ja chcę zobaczyć.
O, trafiło mi się.
Musisz tak, Misia, popatrz, chodź, popatrz, tutaj tak, żeby mógł widzieć. Nie, no nie, nie musisz. Musisz potem drabinkę jeszcze.
Bo ja tak to nie widzę.
Dobra, Misia, wyłącz nagrywanie, później sobie to nagramy.
Okej.
Włącz.
To ja mogę zobaczyć.
Nie, nie, to włącz to kółeczko.
Co ma za gry?
Włącz kamerę, włącz tą, gdzie tam jest kółeczko.
A to jest za?
Wyjdź tą grę, no chwilę mi padnie ten. Ej, wejdź to kółeczko, co tam jest, takie.
Co?
No i tam, gdzie tam jest taki kwadrat.
Nie.
Tak to.